A, dobra, oglądam sobie jakiegoś youtubera, wypiję mu misia. A. Ej ty, tutaj F B I, słuchaj, wbiłeś tysiąc na YouTubie, a więc proszę, co ci przywiozłem. Bam, prosto z Carrefoura, trzydzieści osiem złotych, więc jedz to i lepiej zjedz to, bo widzowie cię zabiją. Się nie zesraj, please, się nie zesraj, nie zwymiotuj, stary. Zrób to, żeby widzowie byli zadowoleni. Widzowie, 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 to prawda? Wbiliście tysiąc subskrypcji na YouTubie? Jak tak szybko? A tak serio, no to tak, wbiliście tysiąc subskrypcji na YouTubie. O kurde, zawsze, zawsze, ale to zawsze poprawię sobie tutaj kamerę. Jestem u drugiej babci mojej i tak. Zawsze chciałam spróbować potworka tego, czyli One Chip Challenge. One Chip Challenge, ale tu piszę Hot Chip Challenge. No, to nie jest podróbka, nie. Znaczy nie, większość chyba z tego je. I mam tu dlatego Muller misia, został mi jeszcze ze szkoły i mleko, całe mleko. No, wiem, że będzie na pewno potrzebne, ale sobie na bok odłożymy. I Boże, patrzcie, co my mamy, no kurde, no. Ale tysiąc subskrypcji, serio wam dziękuję. A więc zostawcie łapki w górę. I jeśli jesteś nowy na tym kanale, widzisz mnie pierwszy raz tego no-name'a, czyli Xagonka, wbijaj suba z dzwoneczkiem, bo ja wiem, gdzie mieszkasz. Ja wiem, gdzie mieszkasz. A, no i tak, żebym to otworzył, musisz zostawić łapkę w górę. Czekam. No dawaj, dawaj. Okej, zostaw... Ty nie zostawiłeś. Nadal nie zostawiłeś. Ja mam tutaj kam... Okej, mam tu kamerę i wiem, gdzie mieszkasz. Więc lepiej zostaw suba z dzwoneczkiem. Dobra, nie będę już patrzył. Mam nadzieję, że zostawiłeś. A ja to otwieram, bo... Masakra. Niby szesnaście plus, ale tego nie ma. Tutaj nie, nie, nie. Dobra, więc spróbujemy sobie, więc otwieramy. Okej, mamy już otworzone i tak, dokładnie, tak to wygląda. Nie wiem, tu jest jakiś ich Instagram, TikTok i YouTube. Może sobie później sprawdzę, no ale dobra. Yy, ja mam ukończone szesnaście lat, tak, jestem pełnoletni w ogóle. Ja... Kurde, jeszcze to! Dobra, już to zrobiliśmy i tak wygląda to naprawdę... No jak wygląda. Mm, ale dobra, otwieramy sobie tego potwora. O kurde. Patrzcie, jak to wygląda. Mamy tutaj tatuaż, żeby każdy wiedział, że jadłem One Chip Challenge. Można się pochwalić na dzielni. A, i akurat mi przyszła ta piosenka do głowy, więc mam nadzieję, że ją później dodam i... Dobry dzieciak mówi na mnie Sigma.
Dobry dzieciak mówi na mnie Sigma.
Sigma? Dla mojego ludu jestem Sigma.
Dla mojego składu jestem Sigma.
Sigma.
Fani wiedzą, R P K to
Okej. Dobra, ogólnie tu coś pisało. World, coś tam, coś tam, chips, czyli największy, tam najlepszy chips na świecie. Ej, to jest...
Ej, to jest naklejka? Co to? Naklejka, naklejeczka. O kurde. A! Rip, o kurde. Czy zginę? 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 Nie, nie, zginę? Zginę? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej, survival. Okej, dobra. Co jest? Będą trzy nowe. Nie no, ten już jest. Bo Salt Chip Challenge. Ale te dwa? Aż się boję. Aż się boję. No, to są jakieś żelki, takie tam główienka. I zakładamy więc te... Aha, jedna rękawica. No dobra, ale i tak to zakładamy. Nie założyłem jeszcze tej rękawiczki, po prostu mama do mnie dzwoniła i musiałam odebrać. Przepraszam was bardzo. Kurde. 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 Kurde, no. No kurde, no. Nie wiem, ja po prostu zaczynam plecieć, bo, no bo, bo, bo tak. Dobra, mamy, mamy to, mamy to. Uuu, dobra. Mm, nie wiem, co to jest. Czyli w... Pierwsza minuta będzie tak lekko, druga będzie mocno, ale trzecia minuta będzie najmocniejsza. Okej, dobra, więc mamy tego... Podobno się przekraja, ale nie będę tak robił. O. A kurde, zabiją mnie rodzice. No nie, no ja zginę, no. Ja potem zginę. A. Dobra, dobry dzieciak mówi na mnie Sigma. Sigma. O, ale woli, ale czuć już ostre. O kurde. <laughs> Nie wierzę w ogóle, nie, nie wierzę. Dobra, nie, odkręcam. Czy nie? Mleko najpierw, mleko, mleko. Chociaż, dobra, już będzie i tak odkręcone. Ale mleko, o, dobra, jest odkręcone. O kurde, ale brzuch mnie akurat zaczął boleć. Jeść to, widzowie, no jeszcze mogę się pochwalić tym. Dobra, będę miał, będę na dzielni. Na dzielni mogę się pochwalić, że jem. One Chip Challenge. Dobra. No, patrzcie, dotykam to i nic się nie dzieje. Okej. O! Ała! Ja tylko... Dotknąłem to palcami, to polizałem.
O, a kurde, no, ja to tylko dotknąłem palcami. O, o Boże. O, to będzie mocno. A, dobra. Nie! Dobry dzieciak mówi na mnie Sigma. Sigma. Dla mojego ludu jestem Sigma, Sigma. Dobra, lekko przestało. O kurde. Ludzie, no nie byłam chipcze. Nadal pali. <coughs> Pamiętam, jak Kuba Zuzak testował to na, nie wiem, siedemset tysięcy, coś takiego. Ehm, no pierwszą tą wersję, którą też przetestujemy sobie. Pamiętam, on to robił na siedemdziesiąt tysięcy, a ja to robię, ludzie, na... Jakby coś nie otarłem nos, tylko tutaj troszeczkę mlekiem ten. E, a ja to robię na tysiąc. E, różnica jest dość duża. Jest. O, przepraszam, to nie byłem ja. Dobra. O, dobry dzieciak mówi na mnie Sigma, Sigma. Dobra, testować go całego? Całego do buzi? Całego? No, patrzcie, jeśli zostawisz teraz y, suba z dzwoneczkiem albo już masz, no to zjem go. Zjem go całego. O kurde, no one chip challenge! Kurde, będę dużo gadał, będę. O kurde, dobra. Dajcie mi przełknąć ślinę. Ale nie... O kur... A! Zwymiotuję. Żygać mi się chce. O Boże! O, o. A proszę, pomocy! Zostawcie łapkę w górę, please! A, kurde, znowu! Boże, moje spodnie! Why you so serious? A, oblizałem się. A, a. Oh, why you so... A.
Jestem Sigmą, dam radę. O! A, no piekielnie pali, to pali, ludzie! Może nie widzę. A, ale pali. Dobra, jest jakoś. Ale nadal czuć posmak ostrego. Dobra. Już nie parzy, tylko na buzi. No. Git. Wymiotować mi się chce, ludzie. A. Serio, zaraz wymiotuję. Ale naprawdę za dużo mleka się napiłem. Patrzcie, tu było tyle tego mleka. Tyle go jest. Było tyle. Tyle gdzieś, a było go teraz tyle. Ale będzie sraka i wymiot. Zawiotuję. No to mnie dosłownie zabiło, no! O kur...
Two thousand years later.
Ludzie. Zrobiłem to. Zdenerwowałem. Lepiej mi teraz. Ale ostre.
Ach. O Boże, ja będę musiał to sprzątać. Boże. No. Jak widać, nie polecam tego. O Boże, ja muszę to sprzątać, ale ja będę miał przypał. Ale ja będę miał przypał. Ludzie, serio, nie będę pokazywał tego, bo to jest niecenzuralne. Ale dziękuję, że zostaliście do końca. Jak widzicie, naprawdę jest to ostry chips. Naprawdę wam go nie polecam. Nie. Nie. Więc siema. Po prostu czekajcie na nowe moje filmy. A szykuje się nowa nowość związana z filmami, serialami. A więc naprawdę czekajcie. Elo.